Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym pudrze w dwóch kolorach, który jest dostępny w Rossmannie, czyli AA Wings All Day Long. Jest to puder do twarzy, który ma sprawiać, że makijaż będzie bardzo trwały, a skóra będzie wyglądać promieniście i zdrowo. W realu wygląda on fizycznie tak, przyznam, opakowanie jest bardzo ładne, kuszące, no i rzucające się w oczy. No ale nie oszukujmy się, zawsze, ale to zawsze kolory czerwone, jaskrawe, intensywne rzucają się w oczy. Jak widzicie, puder kosztuje 52 zł. No i prezentuje się w taki oto sposób. Producent obiecuje zwiększoną trwałość makijażu, że skóra będzie wyglądać zdrowo, promiennie, że będzie rozświetlona, że będzie promienna, zachowując właściwości nawilżające. Tak producent opisuje swój wyrób kosmetyczny. Czy tak naprawdę jest? Czy producent mówi prawdę? Czy producenta słowa są pokrywalne z tym, co mamy w opisie? Cała prawda tak naprawdę tkwi w INCI składu, czyli kosmetyków, INCI, w liście składników, która nam mówi prawdę, z jakim produktem mamy styczność i na jakie efekty możemy liczyć albo jakich efektów możemy się de facto spodziewać. Także, że zanim wyda konsument 52 zł, no to zdecydowanie powinien zapoznać się ze składem produktu i przeanalizować, czy dany produkt jest tyle wart. Czy nie zrobi krzywdy Twojej skórze? Może marka wyciągnęła refleksję, poprawiła składy, bo ja nie mówię, że cała marka AA jest zła. Absolutnie, też tworzą fajne produkty z fajnym składem, ale na chwilę obecną niestety też przeważa syf. Z talkiem, plastikiem, parafiną i wieloma innymi odpadami. Kiedyś chciałbym bardzo zobaczyć, że kolorówka cała marki AA ma cudowny skład i jest warta zakupu i jest warta zainteresowania cała i że nie trzeba się zastanawiać. Zapraszam do składu. Skład rozpoczyna się od minki, czyli wiemy, że mamy właściwości rozświetlające. Później mamy tutaj magnezjum stearate, który stabilizuje nam całą bazę produktu. Później mamy krzemian, jak najbardziej nie ma problemu. Kaolin, glinka, która absorbuje nadmiar sebum, super. Trigliceryd, który wykazuje działanie nawilżające, ok. Bambusa, ekstrakt z bambusa, który działa seboregulująco. Później mamy zapach, czyli produkt jest perfumowany. Fenoksyetanol nie dla kobiet w ciąży, nie dla matek karmiących. Parafina, która jest aknegenna, powoduje zaostrzenie się zmian trądzikowych, zapycha i również narusza barierę hydrolipidową. Ma ekstrakt z kakao, No nie, już tutaj nie ma to znaczenia. Tak naprawdę skład jest zniszczony przez parafinę, która narusza PHL, która również jest sprawcą pogorszenia się stanu skóry trądzikowej, zwiększonej wykwitacji zapalnej tak naprawdę na skórze. Także tą parafiną producent zniszczył produkt, który był obiecujący pod względem składu. No ale najtańsza parafina musiała być tutaj wypełniaczem. Ja produktu nie polecam, jeżeli chcecie mieć zdrową i promienną skórę. Na dzisiaj to tyle. Buziaki wielkie, papa.